W tym filmie zaczynamy budowę... W tym filmie zaczynamy budowę mojej kolejnej makiety, a będzie to bitwa o Osgiliath z uniwersum Tolkiena, czyli Władcy Pierścieni, więc jeżeli jesteście fanami Władcy Pierścieni tak jak ja, to ten film na pewno będzie dla Was. Postaram Wam się pokazać wszystkie, powiedzmy, aspekty, jak fajnie zbudować takie miasto właśnie w ruinie, w jakiejś takiej rzece. Pokażę Wam na przykładzie swoich poprzednich, powiedzmy, starań budowy Osgiliath, czego unikać, jakich elementów się na pewno pozbyć, jakiej kolorystyki nie używać, bo ja już kiedyś budowałem Osgiliath i szczerze mówiąc było ono naprawdę, naprawdę całkiem słabe. No i na pewno pokażę Wam, jak fajnie wykorzystam elementy, które dostałem ze sklepu Dermarbrick, gdzie znajdziecie na pewno fajne elementy do swoich, powiedzmy, makiet. Także zaczynajmy od wstępu.
Come on.
Jeżeli chodzi o moje poprzednie starania względem tego Osgiliath, no to jak widzicie po tych zdjęciach, nie wyszło mi to do końca dobrze. Generalnie wtedy postawiłem na, powiedzmy, bardzo małe swoje umiejętności, to było dobre trzy lata temu, o ile pamiętam, kiedy budowałem to Osgiliath. Do tego czasu, od tego czasu, no dość, powiedzmy, bardzo podszkoliłem swoje umiejętności względem budowania. Też bardzo długo zbieram jakieś takie różne inspiracje do budowania właśnie tych takich domków w Osgiliath. Bardzo dużo czerpałem z makiet ludzi, którzy tworzą własne swoje budowle do chyba gier z Warhammera, więc to naprawdę fajnie wygląda. Masę spędziłem godzin oglądając, jak ludzie budują właśnie z takich sztucznych tworzyw różne takie makiety i to naprawdę świetnie wygląda. Te detale są naprawdę na najwyższym poziomie. Dlatego ja w swoim filmie, też w swojej makiecie, postaram się jak najbardziej odwzorować właśnie te budynki, które mogliśmy widzieć właśnie w tych makietach od tych twórców. Jeżeli chodzi o sprawy techniczne, jak to będzie wyglądało, no to mocek będzie na dwóch takich płytkach. Najpierw zbuduję sobie jedną część, potem dobuduję już drugą i generalnie w poprzedniej swojej wersji postawiłem na zbudowanie tego najbardziej charakterystycznego punktu w Osgiliath, czyli wielkiego mostu. W przypadku tej makiety nie będzie tego mostu w ogóle, zrezygnuję z czegoś takiego. Po prostu na połowie, powiedzmy jednej trzeciej tej płytki będzie kawałek rzeki Anduiny i tutaj będą po prostu już ruiny, więc myślę, że fajnie może to wyglądać. I też będę chciał, żeby mocek był tak jak teraz widzicie, po prostu, że tutaj właśnie będzie rzeka i tu będą te ruiny, więc na pierwszym planie właśnie będzie ta rzeczka, a tło będzie z tych fajnych właśnie ruin. Więc myślę, że to może całkiem fajnie estetycznie wyglądać i mam nadzieję, że mi to świetnie wyjdzie, bo od dawna się napaliłem na to Osgiliath, o czym też wspominałem przy budowie Kaer Morhen, że ktoś nie oglądał, to zachęcam, to macie filmik. Także ja się zebrałem do budowania, łapka w górę mile widziana i widzimy się za chwilę. Jeżeli chodzi o rzekę, ja postawiam takie zwykłe, gładkie briki w kolorze takim błękitnym, one są świetne. W tamtym mocku też budowałem właśnie z takich kolorów tą rzekę i to świetnie wyglądało. Pewnie gdzieniegdzie dodam takie groszki, żeby troszeczkę bardziej tę rzekę tak powiedzmy urozmaicić. I generalnie ta rzeka będzie się rozlewać trochę na tego mocka, bo powiedzmy, że już minęło bardzo, bardzo wiele lat, od kiedy to Osgiliath jest w ruinie, więc ta rzeka mogła sobie jak najbardziej powiedzmy się wylać na to miasto, tak? Będę chciał, żeby trochę budynków było podtopionych, trochę było oczywiście w wodzie, Więc ta rzeka nie będzie taka, powiedzmy, od linijki, tylko będę chciał, żeby była taka po prostu pofalowana, gdzieniegdzie właśnie wylana na tego mocka. Jak widzicie, po pewnym czasie położyłem już powiedzmy jakąś tam warstwę tej wody. Jak widzicie, udało mi się powiedzmy podkreślić ten taki jeden brzeg. Powiedzmy, że wszystko idzie w miarę w jednej linii póki co. I też zostawiłem sobie takie elementy powiedzmy na taki margines błędu, żeby potem jakoś to łatwiej też odczepiać. I tutaj, gdzie są takie prześwity, no to oczywiście będę to uzupełniać tymi groszkami i efekt naprawdę, mówię Wam, że będzie wow, także w swoich makietach możecie takie właśnie połączenia groszków oraz gładkich płytek stosować w przypadku budowy rzeki, bo to zobaczycie, naprawdę świetnie będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o zarys brzegu, no to tradycyjnie przy końcówce tych błękitnych elementów będę dawać takie zwykłe, przeźroczyste groszki, żeby jakoś tam powiedzmy tą wodę troszeczkę rozproszyć. I oczywiście potem będę stosować klocki ciemno-szare, żeby właśnie zrobić takie powiedzmy trochę mokre podłoże. I generalnie wszystkie elementy powiedzmy budynków, które będą też w wodzie, no to one będą mieć podstawę właśnie z tych takich ciemnych kolorów, żeby po prostu podkreślić fakt, że one są takie mokre. I to jest naprawdę świetne rozwiązanie, więc w swoich makietach możecie sobie to spokojnie stosować i będzie efekt naprawdę wow. No i sami zobaczcie, stworzyłem już rzekę i możecie zobaczyć, jak świetnie te groszki właśnie wyglądają z tymi takimi gładkimi elementami. No według mnie jest to najlepsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o budowanie jakiejś takiej rzeczki, bo dzięki temu mamy taką fajną, gładką rzekę za pomocą tych tajlów, ale te groszki też jakoś tak powiedzmy ze sodami, jakoś nam tę rzeczkę tak wypuklają, więc nie jest ona taka po prostu gładziutka, jakaś taka zwykła droga, ale naprawdę mamy jakieś takie powiedzmy warstwy tej takiej rzeczki, jakieś tam powiedzmy prądy, jakieś fale, więc naprawdę fajnie to wygląda. I jak widzicie, zrobiłem już taki obrys całej tej powiedzmy, całego tego brzegu, oczywiście stosując tylko i wyłącznie te gładkie płytki, gdzie niegdzie dałem też takie ze studami, żeby potem na nich dawać też kolejne gładkie płytki. Dzięki temu mocek będzie na powiedzmy trzech warstwach zwykłych klocków. Dzięki temu ta woda będzie naprawdę fajnie wyglądała, że ona po prostu wpływa sobie do tego miasta, tak, że jest naprawdę to miasto tak lekko powiedzmy podniesione i gdzieniegdzie ta woda już po prostu przez ząb czasu przepływa. Jak widzicie, zrobiłem też to takie powiedzmy zakole, że tak powiem. No generalnie to zostawiłem puste miejsce tylko po to, żeby potem tutaj ewentualnie coś jeszcze wbudować, bo tak jak wspominałem wcześniej w filmie, no chcę, żeby to były jakieś po prostu ruiny podtopione, więc tutaj myślę, że pojawi się jakiś kawałek powiedzmy jakiegoś muru, jakiś łuk, coś takiego, żeby właśnie on był w takim miejscu, żeby było pokazane, że on jest po prostu już podtopiony, więc myślę, że to fajnie może wyglądać. Dlatego zostawiłem sobie to miejsce, żeby potem już tego wszystkiego nie rozbierać, ale generalnie jeżeli chodzi o takie, powiedzmy, budowy, no to jeżeli wy budujecie swoje makiety, no to nie przejmujcie się, że coś wam od razu nie wychodzi. Ja też tak mam, że często coś buduję, potem muszę to rozbierać, żeby do czegoś wrócić albo jakiś nowy fajny pomysł mi wpadnie.
Więc to jest jak najbardziej normalne, tym się nie przejmujcie. Ważne, żebyście po prostu dążyli do tego, co macie tam sobie powiedzmy przemyślane w głowie, co tam widzicie za pomocą wyobraźni, co chcecie zbudować. No i tak samo ja miałem właśnie w przypadku tego mocka, że troszeczkę ta wizja koncepcyjna tego, co zbudowałem na początku, zmieniła się w trakcie budowania, więc myślę, że fajnie można później wyjść. No i generalnie teraz chyba po prostu sobie już dobuduję troszeczkę tego brzegu, żeby Wam pokazać, jak chcę, żeby to mniej więcej wyglądało, więc pokryję po prostu te elementy puste między ciemnym szarym jakimiś jeszcze tilami i pokażę Wam, jak ten brzeg chcę, żeby wyglądał. No i zobaczcie, zacząłem sobie już rzeźbę tego terenu i jak widzicie, podnosiłem te płytki, tak jak wspominałem, o jednego studa do góry, dzięki czemu mam taki powiedzmy lekko gładki, lekko taki właśnie trochę niegładki teren, dzięki czemu naprawdę fajnie to wygląda. I jak widzicie, też porobiłem te szare elementy i gdzieniegdzie założyłem już takie powiedzmy płytki skosy, gdzie one są w połowie gładkie. Dzięki temu będę mógł fajnie wyrzeźbić powiedzmy jakąś dziurę w tym, w tym chodniku, tak, w tym podłożu i to też naprawdę fajnie będzie potem wyglądać. No i generalnie możecie już zobaczyć, że mocek będzie tak naprawdę na powiedzmy grubość jednego bricka, tak, więc będzie fajnie to będzie można to wszystko stworzyć. Posługując się elementami od Darmar Brick, mogłem nieco bardziej ten teren powiedzmy urozmaicić, właśnie stosując te serki oraz te zwykłe cegiełki jeden na jeden. No dość fajne elementy, mam nadzieję, że starczy mi ich, żeby powiedzmy jakoś fajniej gdzieniegdzie te powiedzmy chodniczki pobudować. No bo oczywiście aż tylu klocków nie mam, większość poszła na Winterfell i Kaer Morhen, więc obecnie będę operować z tego, co mam, więc liczę, że te takie tile mi się nie, skońc- nie skończą i dość fajnie ten mocek wyjdzie. No i słuchajcie, to byłoby na tyle w pierwszym odcinku budowy właśnie Osgiliath. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał, w którym nieco Wam opowiadam po prostu, jak coś fajnie budować. No wiem, że większość pewnie osób, które mnie ogląda, no to wszystko już tam umie budować, ale generalnie, jeżeli ktoś jest taki powiedzmy trochę nowy, jeżeli trafił na mój kanał przez przypadek, no to mam nadzieję, że takie jakieś moje powiedzmy podpowiedzi do Was trafią, dzięki czemu będziecie budować znacznie lepsze makiety. Oczywiście Wasze wszystkie makiety, wszystkie Wasze mocki możecie wysłać u mnie na Discordzie w sekcji Lego. My tam sobie to wysyłamy, oceniamy, <laughs> rozmawiamy. Także zachęcam Was, żebyście weszli na mojego Discorda, tam swoje makiety wysy- wysyłajcie. No i słuchajcie, myślę, że to właśnie będzie już na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję jeszcze raz, że Wam się to podobało. No i słuchajcie, jutro sobie zaczniemy kolejny etap tego budowy i przejdziemy już do tej dalszej części tego, co jest po prostu już za rzeką, czyli no brzegu. No i pokażę Wam już jakieś pewnie budynki, także zachęcam do subskrybowania i stawienia łapki w górę, jakiegoś komentarza i jeżeli oglądacie to na telefonie, no to zachęcam Was gorąco, żebyście kliknęli to podbijanie filmów, bo to naprawdę obecnie pomaga. Ode mnie to tyle, z góry za wszystko dziękuję, no i widzimy się pewnie jutro lub pojutrze w kolejnym dniu budowy bitwy o Osgiliath.